Witamy w programie Lubię Intermarché. Ja jestem Paulina Chrzan, a dziś z nami jest wyjątkowy gość, pan Andrzej, rzeźnik z Intermarché w Mławie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Andrzeju, jestem ciekawa, jak wygląda pana kariera. Od jak dawna pracuje pan w zawodzie?
W zawodzie pracuję od trzydziestu pięciu lat. Cały czas pracuję głównie na produkcji. W wielu zakładach miałem różne tam doświadczenia. Pracowałem w dużych zakładach i w mniejszych zakładach. Przeważnie tutaj lokalne zakłady były. Teraz pracuję w Intermarché.
Co może nam pan powiedzieć o atmosferze panującej tutaj?
Jest bardzo dobra atmosfera. Bardzo dobrze się pracuje. Współpraca z innymi pracownikami również układa się pomyślnie.
A jak wygląda sprawa świeżości mięs w Intermarché?
W Intermarché zakup robimy codziennie od lokalnych producentów i mamy własny rozbiór, własną wędzarnię, także zawsze jest wszystko świeżutkie, prosto spod noża. No i też również jak i wędliny są bardzo świeże.
A propos tej jakości i świeżości, może pan nam opowiedzieć coś więcej o procesie wędzenia mięs tutaj na miejscu?
Tak, świeżość to, to tutaj zależy od tego, że mamy własny rozbiór, rozbieramy, także też peklujemy, żeby dodać smaku. Robimy też kiełbasy, wędzonki z naturalnych przypraw, także tutaj też jest właśnie to, że jest świeże to mięso, plus naturalne przyprawy, więc to daje dobre efekty. Do tego jeszcze później wędzimy, mamy własne wędzarnie, w komorach wędzarniczych rozgrzewamy je, wędzimy drzewem bukowo-olchowym, też to dodaje właśnie aromatu i, i smaku.
Brzmi to wszystko wyjątkowo smacznie. Niech nam pan powie, czy lubi pan Intermarché?
Bardzo lubię i też bardzo wszystkich zapraszam do Intermarché w Mławie.
A za co lubi pan Intermarché?
Bardzo dobra jest praca i też jest tutaj jakość. Zawsze jest wszystko świeże. Sam robię też tu zakupy, więc i każdemu polecę. Zawsze tu jest wszystko świeżutkie, prosto z porannej dostawy. I codziennie rano zamawiam świeże mięso, także
Jak widać, Intermarché to świeżość i jakość produktów. Dziękujemy panu bardzo za rozmowę.
dziękuję bardzo.
A państwa zachęcamy do obserwacji naszego profilu, by być na bieżąco.